Dzisiejszy dzień zapisze się w historii naszej szkoły jako wydarzenie szczególne. Po raz pierwszy w murach Zespołu Szkół w Sokółce obchodzimy Wojewódzki Dzień Kadeta. Święto tych, którzy postanowili związać swoją edukacyjną drogę z wartościami, które od wielu wieków budują siłę Rzeczypospolitej. Patriotyzmem, odpowiedzialnością, służbą i honorem. To zaszczyt dla naszej szkoły, ale także ogromne zobowiązanie wobec uczniów, ich rodzin, społeczeństwa lokalnego i ojczyzny. Bo szkoła, która kształci kadetów, nie tylko przekazuje wiedzę, ale też kształtuje postawy patriotyczne i obywatelskie. Przygotowuje młodzież do dorosłości, która ma twarz odpowiedzialności.
W imieniu starosty sokólskiego Piotra Rećko, swoim własnym, całego zarządu powiatu sokólskiego chciałbym się zwrócić do kadetów, do młodzieży i do państwa wszystkich. Dzisiejszy dzień dla tych młodych ludzi jest dniem niesłychanie ważnym. Jest to dzień, kiedy taką młodzieńczą, po trosze beztroskę zamieniają na drogę, kiedy trzeba się zdyscyplinować. Uważam, że jest to dla was bardzo ważne. Pozwoli wam osiągnąć sukces, pozwoli wam realizować swoje plany i marzenia. I wszyscy ci, którzy wstępują na drogę służby, podejmują ważny obowiązek, zarówno wobec siebie, bliskich, najbliższych, naszego powiatu, ale tak naprawdę i naszego całego kraju, obowiązek taki, że będą służyli. I oby ta wasza służba była dobrem zarówno dla was, jak i dla nas wszystkim.
Ogromnym wyróżnieniem jest tutaj dzisiaj móc stać przed wami. Jest to bardzo ważny dzień w życiu społeczności szkolnej, w życiu Sokółki i okolicznych miejscowości. Naprawdę dla nas jest ogromnym wsparciem to, że wybieracie klasy mundurowe. Liczymy na was. Jesteśmy krajem sąsiadującym z Ukrainą, gdzie toczy się regularna wojna. Każda osoba wstępująca do klas mundurowych jest potencjalnym żołnierzem, policjantem, strażakiem, funkcjonariuszem Straży Granicznej czy też innych służb. To jest dla nas bardzo ważne i istotne, żebyście wybrali ten kierunek i żebyście pozostali na terenie województwa podlaskiego. Coraz więcej jednostek powstaje na terenie naszej małej ojczyzny, coraz więcej potrzebujemy żołnierzy, formujemy pierwszą dywizję podlaską na terenie województwa podlaskiego i potrzebujemy ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy. Mam nadzieję, Że osoby na tej sali trafią również do wojska.